Cześć, witajcie. Dzisiaj filmik trochę nietypowy, a mianowicie, jak większość z Was wie, mieliśmy w sobotę lecieć do Kathmandu. Pierwotny plan był jednak taki, że mieliśmy do tego Kathmandu lecieć w czwartek, co oznaczałoby, że bylibyśmy najprawdopodobniej pod gruzami naszego hostelu w sobotę rano. Słuchajcie, wczoraj na lotnisku dowiedzieliśmy się, że na dwa dni co najmniej loty zostają wstrzymane i do wtorku nie dostaniemy się do Doha, skąd Qatar Airways ma nas przewieźć do, do stolicy Nepalu, gdzie, jak nie wiem czy, wie, czy wiecie, ale było w sobotę bardzo poważne trzęsienie ziemi. Zdecydowaliśmy się nie przekładać naszego tripu na październik, na jakiś późniejszy termin, co mogliśmy bez problemu robi, zrobić, przebukowując bilety. Natomiast połowa ekipy, bo tak dosłownie dokładnie wygląda, zdecydowała się, że zawieziemy tam pomoc od nas, pomoc od United, pomoc od polskich rowerzystów. Wyciągnęliśmy z naszego magazynu lekarstw, strzykawek, igieł, środków dezynfekujących, wszystko co mieliśmy tak naprawdę. I organizujemy, organizujemy pomoc. We wtorek lecimy, jeżeli ktoś z Was chce pomóc, będzie świetnie. Na pewno te rzeczy się tam przydadzą. Nie są tam tylko lokalesi, jest tam także mnóstwo turystów, miłośników gór, rowerów Himalajów, którzy tam utknęli i mają dość konkretny problem. Wczoraj udało mi się nawiązać bardzo krótką rozmowę z Nepalem, znaczy tak naprawdę dwie rozmowy. Jedna hiperekspresowa z Kathmandu, druga z Izabelą, która z ekipą maniaków wysokogórskich zeszła, na szczęście zdążyła zejść spod bazy Everestu. Sytuacja nie wygląda dobrze, zdecydowaliśmy się, że pojedziemy tam i zrobimy co możemy, żeby, żeby, żeby pomóc. Na pewno, na pewno ręce do roboty się przydadzą, no i przede wszystkim lekarstwa, lekarstwa, które, które tutaj widzicie, które zaraz będę pakował. Jeżeli macie ochotę nam pomóc, pomóc przede wszystkim Nepalczykom i ludziom, którzy tam tej pomocy potrzebują, zapraszam na nasz fanpage, tu gdzieś się wyświetli link do tego, tam będziecie mieli w najnowszych postach wszystkie instrukcje, a tymczasem więcej nie gadam, tym razem nie. Eee, mam mnóstwo roboty, przyjechałem przed chwileczką specjalnie do Warszawy, żeby to popakować, przepakować i jutro wracam z powrotem na lotnisko. Eee, dzięki wielkie, udostępniajcie nasz post na Facebooku, będzie nam miło. Eee, tyle. Zobaczycie, co się dzieje, zobaczycie, jak pójdzie progres. Na razie, trzymajcie się.